Była cisza, bo miała być cisza. Dlatego, że w rzędach zasiadały psy. Samochód, którą on cofał, potrącił dwie osoby.
Oddał krew 1173 razy.
Jest happy news, bo ktoś umarł.
Do dzisiaj nie wiadomo, na jaką kwotę to było.
Znowu Polska coś wygrywa. Całkiem niedawno aresztowano wielu youtuberów.
To nam dużo ułatwia.
Jesteśmy na wizji. To oznacza, że koniec pieprzenia, robota czeka. Ready? Ready to connect.
Ready.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ready, ready, ready.
Cześć, cześć, dzień dobry wieczór.
Dzień dobry wieczór. Dokładnie tak.
Bo już jasno o tej porze, jak odpalacie o 18 premierę, więc...
Tak, w ogóle jest tak pięknie już wiosennie, wspaniale.
Nie no, jest cudownie.
Jest cudownie.
Nie wiem, jak jest dzisiaj, kiedy to oglądacie, ale kiedy my to nagrywamy, jest
Jest cudownie. I tak samo jest cudownie w Szwajcarii.
niesamowicie. Co ty gadasz? Też?
W Szwajcarii jest cudownie i powiem ci, że tak do pracy to można wracać. Ponieważ wyobraź sobie, że w Szwajcarii jest takie jezioro, rzeka właściwie, która się nazywa Berno. No i ona słynie z tego, że ma rwący nurt. I w lato, kiedy jest tak już fajnie, ciepło, to bardzo wiele osób, które pracuje, nazwijmy to u szczytu tej rzeki, wraca z pracy w taki sposób, że ściągają ciuchy do takiego paka, który nie przemaka, do takiej jakiejś tam torby wodoodpornej, wbijają do jeziora i spływają w dół rzeki do siebie, do domu.
Zajebiste.
I tych ludzi jest cała masa. To jest po prostu darmowy transport w mieście i w taki sposób właśnie sobie wracają. I powiem szczerze, jak to zobaczyłem, to mam ochotę się tam wybrać tylko po to, żeby się przepłynąć tym jeziorem. To musi być mega zabawa. I potem wychodzą, otrzepują się tej wody, zakładają coś tam na te mokre gacie i do domu, nie? Genialne, fajnie, że można tak sobie, wiesz, połączyć życie z naturą.
Niesamowite.
Brzmi to super atrakcyjnie, nie?
No.
Taki wiosenny letni newsik na początek.
No to ze Szwajcarii teraz do Kanady. Wyobraźcie sobie sytuację.
Trochę zimniej.
Wyobraźcie sobie sytuację. Teatr w Kanadzie. Trwa spektakl. Po spektaklu, bardzo dobrym spektaklu, aktorzy wstają, kłaniają się i na sali jest absolutna cisza. Dlaczego? Nikt nie klaszcze.
Ustawili wszyscy, zrobili jakąś flash mob, to się nazywa chyba, czy...
Otóż nie. Była cisza, bo miała być cisza. Dlatego, że w rzędach zasiadały psy szkolone do asysty dla osób niepełnosprawnych.
I jednym z elementów szkolenia K9 psa w Kanadzie jest to, że musi wytrzymać prawie dwugodzinny spektakl w teatrze, ani razu nie szczekając.
Co ty gadasz?
I w momencie, kiedy jest poruszenie na końcu, kiedy ci aktorzy wstają i się kłaniają, nie mają prawa w ogóle w żaden sposób zareagować. Po prostu muszą dalej patrzeć w ciszy. Więc nie zaskoczyło to aktorów, którzy brali udział w tym spektaklu. Choć zjawiskowe wydarzenie, że w ogóle taki spektakl się odbył, aktorzy się na to zgodzili i że jakby no, psy w ten sposób jako jeden z elementów zdają swój egzamin na to, czy mogą być psem przewodnikiem, czy mogą być psem asystującym.
Mega. Super.
Zatem bardzo, bardzo fajna historia, która, no jak czytałem artykuł, myślę sobie, fajne doświadczenie dla wszystkich. Dla tych, co to słuchają, tak jak wy teraz, dla tych, którzy uczestniczą w tym spektaklu jako aktorzy, dla opiekunów tych psów również
No tylko trzeba by spytać psów, co one na to, nie? Ale myślę, że też dobrze. Myślę, że
jest szansa, że jest okej.
jest okej, tak.
Jest szansa, że jest okej. Taki szybki news z Kanady.
Nie wiedziałem, że tak szkolą te psy. Super, super. Teraz w mojej rodzinie jednego psa właśnie szkolą i dużo się słuchałem o tym, jakie są metody i jest ciekawe.
Na ilu filmach już był?
Właśnie zero filmów, więc coś zrobiłem nie tak.
Jeszcze nie był. Coś robiłem nie tak.
I coś nie tak zrobiła również bohaterka mojego kolejnego newsa. Otóż kierująca Volkswagenem Polo wjechała sobie na przejazd kolejowy w miejscowości Stara Wieś, to jest obok Piotrkowa Trybunalskiego, gdzie tam mamy też swoich znajomych, nawet lepiej znasz niż ja. No i co? Wjechała sobie tam i okazało się, że nie mogła ruszyć, a wjechała już w momencie, kiedy się szlabany zaczęły opuszczać. Więc pociąg nadjeżdża, szlabany się zaraz opuszczają, no i co zrobić? Okazuje się, że pani nie zadbała, prawdopodobnie nie zadbała, no albo to jest sytuacja losowa, o stan zawieszenia i zawieszenie jej padło akurat w tym momencie i się zakleszczyły koła. Po prostu nie mogła ruszyć. A pociąg nadjeżdżał. Na szczęście. To jest aż niemożliwe. To takie rzeczy są tylko w filmach. Zobacz sobie ten film swoją drogą. Akurat przejeżdżał gość, który miał taką, nazwijmy to, terenówkę. Zobaczył, co się dzieje i przytomnie, szybko po prostu te auto scholował. Podziwiam gościa, że miał po prostu stalowe nerwy i że bardzo szybkie działanie podjął. To też jest kwestia rzeczywiście takiego, bo mógł olać. Ach, to sobie stoi, no to ja stoję, nie ryzykuję.
Ja nie wiem, czy widziałeś, co się stało na końcu tego.
No. Co?
Bo ja to oglądałem kilka razy w mediach, bo ten samochód, którym on cofał, potrącił dwie osoby.
No. No. Tak, widziałem, ale nikomu się nic nie stało.
Gdzieś tam. Ale tam się pani nie stało, one gdzieś na bok odskoczyły.
Tak. Jakby
Ale to jest świetna okazja.
stopień jakby szkód do tego, co się mogło wydarzyć, jest jakby marginalny.
Tak, oczywiście. No pani może by nie zginęła, po prostu jakby świetna okazja, żeby pogadać o tym, że po pierwsze, jeżeli pojazd został unieruchomiony, to go opuszczasz.
Ale tak, to jest świetna okazja, żeby pogadać o... No, raczej.
Nie stoisz na torach, nie machasz, nie próbujesz zatrzymać pociągu, który waży kilkadziesiąt albo kilkaset ton. A jeżeli pojazd jest uruchomiony, jeśli pojazdem da się poruszać, to wyłamujesz zapory. Jeżeli się tak stało, że te zapory zostały opuszczone, Każdy szlaban ma taką funkcję, że jak w niego uderzysz, to on po prostu spadnie.
Tak.
To nie jest tak, że go wyłamiesz, narobisz szkód. Nie, że nawet jeśli byś miał narobić szkód, dajmy na to, to one są, tak, to one są po prostu żadne te szkody w porównaniu z tym, co może się stać, kiedy tego pojazdu nie usuniesz.
To przywrócenie go do stanu kosztuje parę stów, z tego co kojarzę.
Natomiast kiedy nie ma czasu, no to jakby były przypadki, tak, nawet i prawo jazdy dziewczyna robiła i instruktor zdążył uciec, a ona nie zdążyła i tak dalej, więc to są naprawdę ułamki sekund bardzo często. Te szlabany się dość często zamykają i dość szybko. Nie tak jak, chociaż są takie przejazdy kolejowe, gdzie czeka się 15 minut na pociąg. Każdy z was taki zna przejazd kolejowy i go omija pewnie z daleka. Natomiast są takie, które się zapory opuszczają, sterowane przez bombardiery i no jakby od razu przejeżdża pociąg po minucie chyba, czy po dwóch, nie wiem, jakie są przepisy. Więc nie ma czasu naprawdę na działanie. Więc na pewno trzeba opuścić pojazd, na pewno trzeba żadnego machania, nie zatrzymacie rękami pociągu. Jeśli pojazd jest sprawny, wyłamujecie szlaban, natomiast nie zostajemy w aucie, jeśli się nie da nim ruszyć, to lepiej już, żeby ten pociąg uderzył w pusty samochód, nawet się wykoleił być może.
Nawet taki niemiecki jak Volkswagen. Co by nie mówić.
O to jakby nie przeszkadza mi to.
Natomiast coś, co warto podkreślić, to stopień tutaj prawdopodobieństwa też jest żaden. No bo jaka jest szansa, że akurat jadąc przez przejazd, akurat wtedy ci się zakleszczy, jakby
No tak. Akurat to po prostu jest wysokie, bo jeśli masz coś nie tak, to tam są takie, wiesz, uderzenia i bo tak w ogóle wyglądało.
okej, ale tak.
Wjechał i tak było widać, że to auto...
Ale dziur nie brakuje, czy spowalniaczy, więc szansa, że akurat wtedy jest właściwie żadna.
Tak.
To jest pewnie jakaś czwórka, piątka, wtotka, ale jeszcze, że będzie gość, który jest w stanie zaholować, wie, gdzie ma tą linę, wie, jak to szybko zrobić i nie jest flegmatyczny jakiś, to żeby te dwie rzeczy skorelować, to no nie wiem, to trzeba by być kajakarzem, który jest połknięty przez wieloryba i wpluty.
Tak. Na przykład.
To coś takiego.
Kolejny news o... Taki w sumie dziwny, nie? Bo rzadko mówimy o tym, że jest happy news, bo ktoś umarł. To nie jest happy news, że ktoś umarł. James Harrison dokładnie. Zmarł w wieku 88 lat, czyli też jeszcze mógł sobie pożyć parę lat. Natomiast chciałem o nim powiedzieć i tak trochę oddać hołd człowiekowi, przez którego prawdopodobnie żyje na świecie 2,4 miliona dzieci. Przez jednego człowieka. I kiedy zacząłem czytać o tym człowieku, to pomyślałem sobie, ta historia musi trafić do Happy Newsa. Wyobraźcie sobie mężczyznę, który jako małe dziecko w wieku 14 lat, może nie taki mały, trafia do szpitala na operację usunięcia płuca, ponieważ w wypadku uszkodził płuco, mając 14 lat. W tym czasie ma przetaczane bardzo duże ilości krwi i wielu krwiodawców jakby składa się na to jego życie. I co się okazuje podczas badań? Podczas badań okazuje się, że ma tak nietypową krew, że ma tak nietypowy element krwi, że może to być wykorzystane do stworzenia antygenu, który ma służyć w przypadku, kiedy są niezgodność serologiczna, czyli kiedy matka i płód w jej ciele ma inny rodzaj krwi i jest bardzo duży problem, że ten płód nie przeżyje i zagraża to też życiu matki.
Mhm.
I okazało się, że z krwi tego człowieka, którego nazwano złotym ramieniem, z krwi tego człowieka stworzono miliony szczepionek, dzięki którym 2,4 miliona dzieciaków na świecie do tej pory żyje. Przez 60 lat oddawał krew, z którego tworzono w Australii i nie tylko, i również poza Australią, szczepionkę na wypadek właśnie niezgodności serologii u małego i u jego matki.
Szok.
Szok i niedowierzanie. I pomyślałem sobie...
Oddał krew 1173 razy.
Tak, tak.
Ja.
I myślę sobie tak, wykorzystajmy to podwójnie. Po pierwsze, wielki ukłon w kierunku człowieka, który już nie żyje, ale warto o nim myśleć i pamiętać. Są takie wybitne jednostki, o których pamięć powinna trwać wiecznie. Mimo że żył w Australii, to myślę, że historia jest jakby ponad krajami i ponad kontynentami, ale też jak ważną rzeczą w życiu człowieka jest to, aby mieć uważność na innego człowieka. No a mówimy o dużej uważności, jeśli ktoś ponad 1000 razy oddaje krew i którego krew ratuje i ocala tylu ludzi na świecie. A zatem, jeśli kiedykolwiek miałeś wątpliwości, czy oddać krew, to dziś już nie masz. Jutro rano idziesz na czczo albo sprawdzasz, gdzie możesz oddać krew do takich właśnie celów, które potem służą innym ludziom, bo to nie taka, wiecie, nie takie zwykłe badanie krwi, jakie być może raz w roku, mam nadzieję, robisz, a może i częściej, tylko sprawdź, gdzie możesz oddać krew, która może komuś uratować życie, ponieważ być może w tobie też płynie krew, która uratuje 2 osoby, 200, albo tak jak w tym wypadku prawie 2,5 miliona dzieciaków.
Szok. Jeżeli oddawał krew 1173 razy przez ponad 60 lat, to jest tak jakby co 19 dni szedł oddawać krew. To jest jakby...
2 razy w miesiącu, tak.
To jest kosmos, kosmos. Piękna historia, super.
Piękne.
Faktycznie szacun dla gościa. I przeżył też dobry wiek, fajny. Wydaje mi się, że 8-8 to jest taki wiek sensowny, nie?
Jest okej.
Jest okej. Nieco mniej szczęścia miał...
A czy idziemy w tą stronę?
Nie, właśnie w dobrą stronę.
Okej.
Miał bohater mojego Oldesa, mam nie newsa, Oldesa, czyli Elvis Presley. On akurat zmarł młodo, ale znalazłem taką historię, którą chciałem przytoczyć. Otóż w 1975 roku Elvis przyjechał do salonu wybrać sobie nowego Cadillaca, a jak wiemy miał pieniądze. Widzi, że jedna starsza kobieta również ogląda te Cadillaki. No i podszedł do niej i zagadał, co ona ogląda, co wybiera.
Bo ona była smutna.
Tak, zamyślona, taka bardziej smutna. I ona odparła, że ona marzy bardziej, że nie ma zamiaru kupić, tylko że marzy, bo nie stać się na to, nigdy na to jej nie będzie stać. Na to Elvis bez zawahania powiedział, że on nie kupi tego Cadillaca. Co też zrobił? Zadbał o to, żeby formalności wszystkie były dopilnowane.
A następnie wypisał czek na niewiadomą kwotę. Do dzisiaj nie wiadomo, na jaką kwotę to było. I
Pewnie na 700 zł.
minimum.
Nie.
Minimum.
Chciałem, żeby się skleiło z tamtymi newsami, wiesz.
Wiem. Natomiast jego były przyjaciel i ochroniarz powiedział, że Elvis nie tylko był wybitnym artystą, ale miał również złote serce i uwielbiał widzieć szczęście w oczach innych. I
Bo samemu brakowało chyba.
troszkę tam, ja polecam w ogóle film na Netflixie taki fabularny z Tomem Hanksem.
Mhm.
Też fabularny, taki nie dokumentalny, tylko taki tak fabularyzowany o historii Elvisa. Natomiast wiele osób myśli, że te osoby zamożne, bogate, celebryci, że oni są pozbawieni jakichś uczuć wyższych, czy że nie potrafią się dzielić. Z moich doświadczeń wynika, że jest odwrotnie. A Elvis jest takim fajnym przykładem, że no, kupić komuś spontanicznie auto obcej osobie plus wypisać czek, to jednak świadczy o tym, że był krejzolem, ale jednocześnie o tym, że był człowiekiem z bardzo dużym serduchem.
Taki w naszym stylu trochę, gdyby jakby, no nie ta kasa, co prawda, jeszcze, ale w naszym stylu.
Tak, tak. No nie.
To co, na koniec taki zostaje nam news przyrodniczy. Okazuje się bowiem, że na Dolnym Śląsku, w miejscowości Dalkowa, rośnie sobie 300-letni buk.
Myślałem, że marihuana. Nie wiem czemu.
I ten buk w 2024 roku został takim naszym, zdaje się, jednym z 15 najładniejszych drzew Polski. Zdobył 10,5 tysiąca głosów. Polskie drzewo roku, dokładnie takie dostał miano.
Mój ulubiony plebiscyt.
A w tym roku, niestety to głosowanie właśnie się zakończyło, więc już nie możecie oddać głosu, ale na czas, kiedy oglądacie ten odcinek, już wiecie, czy wygraliśmy, czy nie, bo zostaliśmy nominowani w takim europejskim konkursie na... Nawet nie wiedziałeś, że był polski plebiscyt, nie wiedziałeś, to ja cię rozumiem, ale że nie wiedziałeś, że jest europejski plebiscyt?
Po prostu takie ważne newsy, ja je przegapiam.
No ja też do dzisiaj. Ja też do dzisiaj nie wiedziałem. I tak oto w sercu Wzgórz Dalkowskich rośnie drzewo, które ma szansę, albo już właśnie to wiecie, że zostało najładniejszym, najpiękniejszym drzewem Europy w 2025 roku. Faktycznie, zobaczcie na zdjęcia, no jest imponujące, nie ma o czym opowiadać, nie ma co gadać, że to drzewo robi wrażenie. Fajnie, bo wiecie, Happy News jest programem, w którym my zbieramy dobre wiadomości z różnych miejsc. No nie jest to tak gruby news jak to, że gość uratował 2,4 miliona dzieci swoją krwią. Nie jest może tak zwariowany jak to, że Elvis Presley kupił Cadillaca pani, która była smutna, ale miała marzenie. Ale myślę, że też fajna rzecz, że znowu Polska coś wygrywa.
Super.
I znowu...
To trzymamy kciuki, a inne drzewa trzymają korzenie, czy co one tam robią, żebyśmy wygrali w plebiscycie jako Polska.
Tak, na pewno. Fajne, pozytywne wiadomości zawsze w programie Happy News w każdą niedzielę o 18:00. Bądźcie z nami za tydzień. Kanał rośnie w siłę, coraz więcej oglądających, coraz więcej kibicujących.
To bardzo cieszy. Super, tak.
Bardzo cieszy oczywiście.
Dajcie suba.
W ciągu 3 miesięcy kanał urósł trzykrotnie, pięciokrotnie, jeśli chodzi o oglądalność, więc jeśli pójdziemy w tym tempie, No to co? A <laughs> całkiem niedawno aresztowano wielu youtuberów.
To nam dużo ułatwia.
Jakby trochę nam ułatwia, <laughs> trochę nam to ułatwia. Także, no cóż, no, szczęście sprzyja zwycięzcom.
Zamiast freak fightów Happy News. Widzimy się.
Cześć.
The Bluetooth device is connected successfully.